Witam wszystkich. Kuchnia dla Konesera przedstawia chilli con carne w wersji klasycznej, czyli kontynuacja poprzedniego dania z takiej serii. Producentem jest firma Pamapol. Mamy tutaj porcję czterystogramową, czyli całkiem sporą, w bardzo fajnej, przyjemnej, małej puszeczce z otwieraczem, więc nie trzeba nosić otwieracza osobno. Jeśli chodzi o kaloryczność, to mamy tu sto trzydzieści dwie kilokalorie na sto gramów produktu, czyli całkiem sporo, jak na taką małą puszeczkę. No i cała taka puszka da nam pięćset dwadzieścia osiem kilokalorii, czyli jak najbardziej w porządku, według mnie, jeśli chodzi o kaloryczność i wagę takiej puszki. Oczywiście w przyszłości jakieś puszki osiemset czy osiemset pięćdziesiąt gramów też będą. Na razie jest taka malutka fajna. Co my dokładnie mamy tutaj w składzie? Bo jest to niby mięso mielone, wołowe w zalewie z fasolą i warzywami. Produkt sterylizowany. Mięso wołowe dwadzieścia dwa procent, woda, fasola w zmiennych proporcjach dwadzieścia dwa procent. No i mamy tu fasolę czerwoną, fasolę pinto, pomidory dwadzieścia procent, koncentrat pomidorowy, papryka w zmiennych proporcjach, papryka czerwona, papryka zielona, papryka jalapeno, olej rzepakowy, przyprawy, w tym chili mielone dwie setne procenta, czyli to chyba nawet szczypta nie jest. Skrobia modyfikowana, sól, cukier, cebula, ocet spirytusowy, czosnek. I to wszystko, jeśli chodzi o skład. Nie ma żadnych dziwnych rzeczy, wypełniaczy i innego szajsu, czyli jak dla mnie bardzo świetny skład i taki, tak dania powinny wyglądać inne też. Ale niestety tak nie jest. Tak to się prezentuje przed podgrzaniem. Jest to bardzo mocno gęste, aż nie chce wyjść. Musi wyjść, nie ma wyjścia.
No, tak się prezentuje jeszcze lepiej. No i wystarczy takie danie podgrzać, bo raczej zimnego ja nie mam zamiaru jeść. Chyba że ktoś zimne lubi. Nawet w lato, w upalne lato, troszeczkę zawsze można podgrzać. Na pewno będzie smaczniejsze niż zimne. No i kilkanaście minutek i danie powinno być podgrzane. Danie gotowe. Tak się to wszystko ładnie prezentuje. Bardzo mocno taki ciemny kolor czerwony. Sam sos jest bardzo gęsty. Powiedziałbym nawet, że mega gęsty. No ale oczywiście najważniejszy jest smak. Sos wyśmienity, mocno taki wyraźny, pomidorowy, nie taka jakaś lura, tak jak ostatnio jadłem w słoiku. Tu jest y, sam sos na najwyższym, powiedziałbym, poziomie. Takie sosy powinny być pomidorowe wszędzie. Mamy tu sporo oczywiście fasoli. Ja zazwyczaj jak w domu robię takie danie, to dodaję jeszcze kukurydzę, ale jak widać nie jest to konieczne. Danie oczywiście raczej z takich łagodnych. Jeśli chodzi o przyprawy, to praktycznie nie trzeba tu nic dodawać. Spokojnie można to zjeść w takiej postaci, jak tutaj jest. Ale że ja lubię takie coś pikantne, a to pikantne raczej dla mnie nie jest. W końcu wersja klasyczna. To dodam sobie chili. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o przyprawy. Można zawsze dodać jeszcze trochę pieprzu. Soli raczej nie trzeba dodawać.
Mm. Wyśmienite chilli con carne. Powiedziałbym, że jedne z lepszych, jakie jadłem. Nawet głównie ze względu na to, że jest wołowina, bardzo mięciutkie warzywa i świetny sos. Co niezbyt często się zdarza. Przeważnie jest jakiś rozwodniony, no ale tu jest jak najbardziej w porządku. Takie danie oczywiście można jeść z ryżem, można zjeść z tortillą, ale ze względu na to, że tu jest spora ilość kalorii, no to można jeść bez dodatków. I też danie jest jak najbardziej świetne. W tej chwili pod względem pikantności jak najbardziej w porządku, jak oczywiście dla mnie. Ktoś nie lubi ostrego, to po prostu sobie nie dodaje. Mm. Bardzo świetny, leśny obiad. Nie mam praktycznie do tego dania żadnych zastrzeżeń. Nie ma żadnych zbędnych konserwantów. Wszystko jak najbardziej jest w porządku. Ilość też jest odpowiednia. Pod względem kalorii, pod względem wagowym. Po prostu idealnie zrobione danie, jak dla mnie. Bardzo fajna, mięciutka wołowinka. Mm. Polecam to danie jak najbardziej. Z tej serii oczywiście będzie jeszcze więcej w przyszłości dań, gdzie ja oczywiście sobie to kupiłem. Może nie akurat w dobrej cenie, ale można też to kupić w dobrej cenie, czyli za pół ceny sklepowej. Także cena i gdzie, wszystko będzie pod spodem w opisie. Polecam to danie jak najbardziej. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.